Witajcie moi kochani. Moi drodzy, mamy piątek, osiemnastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. I dzisiaj też zamierzam zbierać. Zamierzam zbierać dużo, biorę mój największy koszyk. Nożyk w barwy narodowe. Karton zapasowy, w razie jakby koszyk było za mało. A jak nazbieram, będzie ciężko. Nie zamierzam tego dźwigać, więc zamierzam wrócić i przywieźć mój zbiór w taczce. Biorę tutaj za rączki taczkę i jadę zbierać. Moi drodzy, dotarliśmy na miejsce zbiórki. Myśleliście, że będę grzyby zbierał w takie duże kosze i do taczki. No może kiedyś i tak. Natomiast dzisiaj będę zbierał moje dyniowate z rabaty permakulturowej. To przynajmniej rabata permakulturowa to taka podniesiona rabata z dużą ilością nawozu w środku. I tu mi w tym roku pięknie porosły i patisony, i, i cukinie, i kilka dyń jest. Dziś będę zbierał patisony, bo już nie zbierałem parę dni i trochę ich tutaj narosło. O, popatrzcie kochani, jakie ładne patisonki, mniejsze, większe. O. No, tu mam ich kilkadziesiąt chyba. Będę sukcesywnie zbierał i transmitował moje postępy w zbieraniu. O, a tu rusałeczka, pawie oko. Sobie też siedzi, przygląda się, jak ja sobie zbieram patisonki. A teraz patrzcie się, bo mi jaka śmieszna sytuacja. Dziś nie planowałem zbierać grzybów, a one same się zgłosiły. Tu w patisonach dwie pieczarki mi rosną. No, pieczarki, smaczniutkie grzyby. Chyba najbardziej popularne w naszych sklepach. Więc nie chcę, ale muszę je zebrać. Jeden koszyk już uzbierałem. Nie będę go dźwigał, tylko przesypię do pudełka. Są też młode cukinki. Na razie jedną wziąłem, a tam widziałem, że są jeszcze. I wracam na moje podniesione rabaty permakulturowe zbierać dalej.
No widzicie, moi kochani, tak jak przewidywałem, jest koszyk, jest pudełko zapełnione. Także jakbym miał to nieść do chałupy, to trochę bym się zmachał. A po co, jak mam taczkę? Znalazłem też jedną pieczarkę, trzecią małą. To taki, taki zbiór dyniowatych z mojej permakultury. No jeszcze mi się kilka dyni zostało. Tutaj jeszcze na innej rabacie, ale to będę zbierał innym razem. A tutaj, moi drodzy, ciekawostka, bo jak wysadzałem to na wiosnę, to też widziałem, że są jakieś nasiona mojej żony z ubiegłych lat. Zapytałem się, co ona z nimi robi, ona powiedziała, że chyba już wyrzuci, bo stare są. Więc wziąłem i wysiałem tu przy mojej rabacie permakulturowej. Patrzcie, jak nimi aksamitki urosły. Na metr wysokie, o tu wzdłuż ogrodzenia tej rabaty. A przejdziemy się dalej. O, i cynie wysiałem. I tu mam tu już jedna czerwona. O, a tutaj taka różowiutka i druga czerwona. No wiele kwiatków z tych nasion nie wyszło, ale jakbym ich nie wysiał, to tylko poszłyby do kosza, to nic by z nich nie urosło. A tak sobie tu przychodzę, to, to też cieszą oko. I w zasadzie też będzie koniec tego filmiku. Dziś takie były zbiory. O, jeszcze pokażę tu. Czekają na zbiór dynie. Jedna, druga, trzecia, czwarta. To takie, co leżą na wierzchu, je widać. A jeszcze kilka jest poukrywanych jeszcze na innej rabacie. Jasne, ten filmik kończymy. Tu ujęciem na tą piękną, różowiutką cynię. Proszę o lajki, proszę o suby, jak ktoś wszedł pierwszy raz i mu się spodobało. Miłego oglądania, dziękuję za oglądanie. Miłego wypoczynku weekendowego, miłych zbiorów w ogrodzie, miłych zbiorów grzybów w lesie, miłych połowów tych, tych, co łowią ryby nad wodą płynącą, nad wodą stojącą, zdrapowiczom w wielkich wygranych zdrapkach, tym, co komponują, grają pięknych melodii, tym, co oglądają pociągi wspaniałych przelotów, długich składów. Wszystkim wszystkiego, co najlepsze i pięknej pogody, i zdrowia, i radości życia. Dziękuję za oglądanie.